Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie po raz kolejny na moim kanale, po raz kolejny recenzja klawiatury, jak zdążyliście zobaczyć z tego mrocznego wstępu. Dzisiaj klawiatura firmy XPG, klawiatura XPG Summoner, czyli gamingowa klawiatura mechaniczna z podświetleniem RGB oraz przełącznikami MX Cherry, czyli to są legendarne przełączniki, które kiedyś wyznaczały standard wśród graczy. Miało się albo membranówkę, albo się miało starą taką klawiszówkę, albo się miało właśnie mechanika z przełącznikami MX i te ceny tych klawiatur były po prostu nieosiągalne kiedyś dla graczy w Polsce. Teraz to się zmieniło, powstało wiele innych przełączników, które mogliście już słyszeć w moich poprzednich recenzjach. Natomiast dzisiaj XPG Summoner, czyli klawiatura, która przyzywa nas do siebie, bo jest tak dobra. Ok, ale dlaczego ta klawiatura jest taka dobra? To dowiecie się w trakcie tego filmu i na pytanie postawione w tytule też na pewno uzyskacie dzisiaj odpowiedź. Przejdźmy do podstaw. Mechaniczna klawiatura z podświetleniem RGB. Tak jak widzicie teraz płynie sobie tryb tęczy i jest to mój ulubiony tryb ostatnio w każdym sprzęcie, który posiada podświetlenie RGB. Najlepszy chyba moim zdaniem tryb. Jednostajne kolory też są oczywiście możliwe. Przygotowane jest 7 presetów podświetleń, które możemy zmieniać w aplikacji. To jest dość ważne, bo wyszła aplikacja, która jest jeszcze w fazie testów, ale wyszła aplikacja do kontroli tej klawiatury oraz pozostałego sprzętu gamingowego firmy XPG, czyli myszki i podkładki, które mam nadzieję kiedyś jeszcze przetestuję. Aplikacja pozwala nam na zmianę podświetlenia, nie musimy korzystać ze skrótów klawiszowych, natomiast jest taka możliwość. Standardowo FN plus strzałki, ewentualnie FN i przypisane klawiszy makier zmieniamy sobie podświetlenie klawiatury. Coś, czego nie widziałem w innych klawiaturach, ale na pewno dość to istnieje, gdzieś po prostu ja tego nie widziałem, to jest rolka do regulacji głośności oraz obok rolki guzik służący do wyciszenia całego dźwięku. Czyli jeżeli macie podejrzenie, że ktoś was woła z pokoju obok, możecie delikatnie sobie ściszyć, żeby się upewnić, a kiedy już wiecie, że ktoś do was woła i nie chcecie się wydzierać na tych słuchawkach, to wyciszacie kompletnie audio z waszego systemu i możecie sobie rozmawiać, nic nie słysząc z tego, co dzieje się w waszym systemie. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę w tej klawiaturze, to jest jej wykonanie, a konkretnie elementy. Oczywiście plastik, no bo wiadomo, że plastik, ale za chwileczkę będę starał się wam mówić, że klawiatura zbudowana jest z plastiku i szczotkowanej stali. Oczywiście to nie jest stal, tylko szczotkowane aluminium. Jest to błąd z mojej strony, który udało mi się wychwycić dopiero po wrzuceniu materiału na YouTube. Szczotkowana stal na powierzchni klawiatury. Co daje ta szczotkowana stal? Klawiatura nie ma patentu odporności na zalanie, ale usztywnia całą klawiaturę. Ona się nie wygina, nie chodzi w jakieś dziwne strony. Jak naciskacie i macie podniesione stópki z dołu, to ona się nie wygina w żaden sposób, więc jest bardzo stabilna. Dodatkowo z takiej szczotkowanej stali bardzo prosto zetrzeć kurz, jakieś okruchy czy włosy, cokolwiek tam wam się zbiera. Wiadomo, no każdy gracz je przy biurku, więc coś tutaj się zbiera. Funkcjonalności klawiatury, czyli klawisze multimedialne, 100% anti-ghosting i N-key rollover, więc po włączeniu trybu gier. Jest tu specjalny guzik pod F6, mamy tryb gier, który automatycznie blokuje nam klawisz powrotu do Windowsa oraz włącza 100% anti-ghosting, czyli możemy wszystkie klawisze naraz na klawiaturze wcisnąć i nic się nie stanie, wszystkie kliki zostaną zarejestrowane. Przejście USB, które pozwala nam na przykład naładować telefon, podłączyć słuchawki, czy szybko wsadzić pendrive'a, jeżeli nie macie wejść na przykład w monitorach albo obudowie z góry, ale przez co pogrubia nam się kabel. Kabel generalnie jest bardzo długi, z tego, że są tu puszczone dwie wiązki. Jedna wiązka do zasilania klawiatury i komunikacji z komputerem, druga wiązka do obsługi tej przejściówki tutaj USB, w którą możemy sobie wpiąć co chcemy. Bardzo dobry tekstylny oplot, kabel na końcu rozdziela się na dwie końcówki USB, który możemy sobie wetknąć do komputera. Możemy, czyli nie musimy dwóch. Jeżeli nie chcemy korzystać z tej przedłużki USB, to po prostu podłączamy jeden kabelek USB, żeby klawiatura świeciła i komunikowała się z komputerem. Kwestie techniczne, czyli moja wersja z przełącznikami czerwonymi. I o przełącznikach chciałbym powiedzieć teraz troszkę więcej. To są przełączniki liniowe, ciche, z wymaganą siłą nacisku 45 gramów, punktem aktywacji 1,9 mm. Są to bardzo szybkie przełączniki. Jeżeli jest to dla Was za wolno, istnieje wersja z przełącznikami srebrnymi, które mają punkt reakcji na 1,2 mm i są po prostu one natychmiastowa reakcja. A jeżeli wolicie coś, co trzeba mocniej kliknąć, macie jeszcze wersję niebieskich przełączników. I to jest coś, na co warto zwrócić uwagę i jest to ogromny plus moim zdaniem tej klawiatury, ponieważ nie jest to jeden model klawiatury z jednym przełącznikiem, który będzie pasował powiedzmy 90% graczy, ale te 10% graczy, które potrzebuje niebieskich bądź srebrnych przełączników, Może kupić tą samą klawiaturę w tej samej cenie, wybierając swój przełącznik, który dla nich jest najwygodniejszy. A jeżeli ktoś kiedyś grał już na klawiaturze mechanicznej, na pewno ma swoje preferencje co do przełączników. Ja kupiłem pierwszy raz klawiaturę mechaniczną, która miała tak delikatne przełączniki, że przejechanie po nich palcem aktywowało klawisz i było dla mnie to po prostu męczarnią, dlatego musiałem ją zmienić. Summoner waży około 951 gram, a jego wymiary to 449 na 135 na 44 mm. Nie jest to duża klawiatura, patrząc na to, że jest to klawiatura w pełni wyposażona w wszystkie klawisze. Mamy tutaj całego numpada przecież. Coś, co zasługuje na oddzielny akapit w tej recenzji, to jest podkładka. Podkładka pod nadgarstki, podkładka na magnesy, którą bez problemu sobie montujemy do klawiatury. Zobaczcie, tu się trzyma. Coś, co zasługuje na oddzielny epizod tej recenzji, to jest podkładka magnetyczna wykonana z plastiku i ekoskóry oraz miękkiej gąbeczki. Bardzo przyjemna w dotyku, mega wygodna. Rozmawiałem z kilkoma osobami, które również korzystają z Summonera, między innymi z zespołu XPG Invicta, które twierdziły, że dla nich to jest niewygodne, bo oni grają bokiem, klawiaturę mają. Natomiast ja do codziennej pracy i do casualowego swojego grania w Rainbowa korzystałem z tej podkładki na co dzień. Ona jest tak wygodna, tak dobrze komponuje się z nadgarstkiem. Jeżeli macie cięższą rękę i staracie się bardziej dociskać tą rękę do klawiatury, to tu jest mięciutko, wygodnie, nic się nie dzieje złego. Mi ona bardzo pomogła w pracy, na przykład podczas pisania. Nadgarstki leżą ręka leży wyprostowana, nadgarstki bezpiecznie na tej miękkiej części i naprawdę robi to mega, mega robotę. Czy Summoner to najlepsza klawiatura mechaniczna dla graczy? Odpowiecie sobie na to pytanie sami, patrząc na to, jak ona wygląda i słuchając tego, co powiedziałem do Was przed chwilą. W mojej ocenie Summoner uzyskuje 10+ na 10 punktów. Jest aplikacja, która pozwala zarządzać makrami, podświetleniem, pozostałym sprzętem firmy XPG. Jest podkładka pod nadgarstki i tej podkładki nie ma, bo jeżeli chcesz, to sobie ją przypinasz, jeżeli nie chcesz, to sobie ją odpinasz. Jest wyciszanie audio z całej gry, jest regulacja głośności na pokrętle na klawiaturze. Jest możliwość doboru przełączników pod siebie, czy mamy trzy kombinacje, które możemy użyć. Jest dobrze wykonana aluminiowa konstrukcja plus użytej wysokiej jakości plastik. Klawisze oczywiście ze standardową gwarancją 50 milionów kliknięć. Świetne przełączniki MX Cherry, które są po prostu legendarnym elementem klawiatur mechanicznych i każdy, kto zaczynał grać gdzieś wcześniej, kiedy grało się na membranówkach, na pewno doceni przełączniki MX. Klawiatura jest cicha i to może jest troszkę minus, bo nie słychać, że to jest taki typowy mechanik, Z klikiem. Sterowanie multimediami oraz klawisze multimedialne to są rzeczy, które tylko dopełniają całości tego obrazu. Summoner to jest klawiatura kompletna. Jestem w 100% pewien, że nie zawiedziecie się wybierając tą klawiaturę do swojego setupu gamingowego. Dzięki serdecznie za oglądanie. Troszkę ciężko było mi nagrać ten materiał przez chorobę. Mam nadzieję, że okazał się on zrozumiały. Także życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia.